Siemanko, siemanko, witajcie, z tej strony Łukasz z kanału Osiągnij to. Chciałem się ciebie zapytać, co znowu wymyśliłeś, wymyśliłaś, jaką znowu wymówkę masz, że nie działasz, że nie idziesz do przodu, że nie realizujesz swoich celów, marzeń. Co znowu? Co to znowu jest? Czy to jest poważne? Ciągle tylko coś, ciągle nie chce mi się, chce mi się spać, nie mam co jeść, głodny jestem, to nie zrobię nic. Nie wiem, Boże, jestem po pracy, nie chce mi się, kurna, no! Ludzie, opanujcie się! Co wy jesteście poważni? Wolicie siedzieć na dupach ciągle i nic nie robić i ciągle tylko narzekać. Kurde, patrz! Oni mają, ale im fajnie, a ja nie mam. No ale dlaczego? Nikt mi nie daje. Czemu mi nie dają? Powinni mi dać, państwo mi powinno dać, inni mi powinni dać, skoro oni mają, a ja nie mam. Życie jest przejebane, tak? I ciągle w kółko powtarzacie to samo. Zamiast po prostu zacząć żyć normalnie, zacząć iść do przodu, zacząć realizować te swoje cele, marzenia, iść po nie. Są na wyciągnięcie ręki, tylko trzeba po nie iść, a nie siedzieć na dupie i tylko narzekać. Ciągle tylko słyszę, po prostu już czasem naprawdę takie wymyślone słyszę wymówki, że nie wpadłbym nigdy na to, na te pomysły, żeby szukać właśnie takich wymówek. I ciągle, ciągle coś się dzieje. Nie pójdziesz ćwiczyć, bo nie wiem, bo po pracy jesteś zmęczony, zmęczona. Albo za rano jest, no jak to przed pracą iść? Chuj, że inni wstają, o 3:00 i idą, zapierdzielają na trening. Nie, bo ty na 9:00 masz problem wstać. A gdzie tam trening przed pracą? Przecież w pracy musi człowiek być wypoczęty. Nie? Nie pojedziesz nigdzie, bo ciągle tylko, kurczę, tutaj za gorąco, tutaj za dużo pieniędzy to kosztuje, tutaj po prostu nie chce ci się, wolisz odpocząć, odpoczynek taki statyczny na kanapie. I to uważasz za odpoczynek, zamiast pojechać gdzieś, spędzić jakoś czas, spędzić jakoś po prostu tą psychikę oderwać. Co z tego, że będziesz spacerować? Co z tego, że będziesz biegać? Co z tego, że będziesz chodzić, zwiedzać? Nie! Ty wolisz statycznie siedzieć na dupce i odpoczywać. I wtedy uważasz, że to jest regeneracja.
Po prostu tragedia. A najgorsze jest to, że ci ludzie, co właśnie nic nie robią i tylko szukają wymówek, najwięcej mają do gadania. Najwięcej oceniają i najwięcej mają do gadania. I ciągle tylko słyszę od takich ludzi, że ktoś ma, a ja nie mam, że przejebane jest na świecie, że inflacja, że ceny drożeją, że nie ma siły, że ktoś wygląda źle, że ma dużo tkanki tłuszczowej. I ciągle, ciągle tylko słyszę i słyszę, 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 że jest tak źle, tak źle, tak źle. Ale co robisz w tym kierunku? Co robisz w tym kierunku, żeby było lepiej? Inni zapierdzielają od samego rana. Działają, realizują się, realizują swoje cele. Dzień w dzień mają plan w głowie. Idą, sięgają po swoje marzenia. I później je realizują, później je mają, później je spełniają, te marzenia. I ty w tym momencie powiesz, że to komuś jest dobrze, bo popatrz się, ile on ma. Ale on zapierdzielał w tym czasie, kiedy ty leżałeś na kanapie i nic nie robiłaś. Nic nie robiłeś. Tak więc o to chodzi, ludziska, o to chodzi. Weźmy się w końcu normalnie w garść za robotę. Żeby coś mieć w życiu, to trzeba niestety robić. Albo stety, bo gdyby każdy mógł, nie robiąc nic, to by było też źle na świecie. Tak więc, żeby coś mieć, żeby mieć więcej niż inni, żeby po prostu cieszyć się życiem, realizować się, trzeba działać i trzeba mądrze działać i iść do przodu, bo nic nie przychodzi za darmo. Nic. Czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o wygląd, nic. Żeby dobrze wyglądać, trzeba kilka lat spędzić na treningach. Żeby dobrze zarabiać, trzeba kilka lat poświęcić na to uwagi i ciężko pracować, żeby mieć. Tak więc nie ma nic za darmo i skupmy się, zastanówmy się, co chcemy robić, kim chcemy być i czy chcemy spędzić całe życie na nieróbstwie, na żerowaniu na państwie i na innych, czy po prostu wolimy mieć to wszystko swoją ciężko wypracowaną pracą. Zastanówcie się nad tym. Jeśli was trochę zmotywowałem, pamiętajcie, aby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał, no i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, trzymajcie się, hej!